Siema, z tej strony kanału. Wiecie, że lubię czasem zanurkować w tematy, które na pierwszy rzut oka niekoniecznie pasują do mojego kanału. Dzisiaj będą to giwery. Spokojnie, nie zmieniam tematyki kanału. Chodzi o coś zupełnie innego. Weźmiemy na warsztat najlepsze polskie pukawki na rok 2024. Polski fach w tej dziedzinie to nie przelewki, a współczesne konstrukcje potrafią nieźle zaskoczyć. Zostańcie ze mną, żeby dowiedzieć się więcej o tych cudach techniki. Może wspólnie trafimy na coś nowego, coś, co nas zaskoczy, coś, co pozwoli nam spojrzeć na ten temat z innej beczki. MSBS Grot, nowoczesność i modułowość to hasło, które doskonale oddaje ducha tego wyjątkowego karabinu. Pierwszy przystanek na naszej liście to karabin MSBS Grot, prawdziwy rodzynek w polskiej armii. To broń, która zyskała uznanie nie tylko w kraju, ale i za granicą. Nazwa Grot to nie przypadek, to ukłon w stronę cichociemnych, elitarnych spadochroniarzy z czasów wojny. Ci żołnierze byli symbolem odwagi i innowacyjności. I tak jak oni byli pionierami, tak MSBS Grot wyznacza nowe standardy w świecie broni. To broń, która łączy w sobie tradycję z nowoczesnością. Co czyni go tak wyjątkowym? Przede wszystkim modułowa konstrukcja. To rozwiązanie, które pozwala na szybką i łatwą modyfikację broni. Wyobraźcie sobie, że możecie dostosować giwerę do konkretnej akcji, zmieniając lufę, kolbę, chwyt, jak klocki Lego, tylko że o wiele bardziej wypasione. To daje niesamowite możliwości. To właśnie daje MSBS Grot niesamowitą elastyczność na polu walki. Ale to nie wszystko. To broń, która jest również niezwykle wytrzymała i niezawodna. Ten karabin został zaprojektowany z myślą o wygodzie i ergonomii. Każdy element został starannie przemyślany, aby zapewnić maksymalny komfort użytkowania. Jego waga, wyważenie, rozmieszczenie manipulatorów – wszystko to zostało dopracowane co do joty, żeby zapewnić maksymalną kontrolę i celność podczas strzelania. To broń, która daje pewność w każdej sytuacji. MSBS Grot to nie tylko giwera, to symbol zmian, jakie przeszła nasza armia w ostatnich latach. To dowód na to, że idziemy z duchem czasu. To dowód na to, że Polacy potrafią tworzyć innowacyjne i konkurencyjne produkty na światowym poziomie. To broń, która budzi podziw na całym świecie. A teraz wyobraźcie sobie, że trzymacie go w rękach. Czujecie jego solidność, precyzję wykonania, każdy detal dopracowany do perfekcji. Czujecie jego chłód, szorstkość tworzywa sztucznego, precyzję wykonania. To broń, która jest nie tylko narzędziem, ale i dziełem sztuki inżynieryjnej.
To nie jest tylko kawałek żelastwa. To narzędzie, które w rękach wyszkolonego żołnierza staje się przedłużeniem jego woli. To broń, która daje przewagę na polu walki. MSBS Grot to przykład broni, która łączy w sobie tradycję z nowoczesnością. To broń, która szanuje przeszłość, ale patrzy w przyszłość. To broń, która budzi respekt, ale i fascynację. To broń, która jest symbolem polskiej myśli technicznej. To broń, która pokazuje, że Polska ma się czym pochwalić na arenie międzynarodowej. To broń, która budzi podziw i uznanie. Pomyślcie o tym, ile pracy, ile wysiłku, ile talentu kryje się za każdym egzemplarzem tej broni. To broń, która jest wynikiem ciężkiej pracy wielu ludzi. To praca inżynierów, konstruktorów, techników, którzy włożyli w nią całe swoje serce i wiedzę. To broń, która jest wynikiem pasji i zaangażowania. To praca ludzi z pasją, którzy chcą tworzyć coś wyjątkowego, coś, co będzie służyć ojczyźnie. To broń, która jest symbolem polskiej dumy. MSBS Grot to nie tylko broń, to symbol dumy z polskiej myśli technicznej. To broń, która pokazuje, że potrafimy tworzyć rzeczy wielkie, rzeczy, które budzą podziw na całym świecie. To broń, która jest symbolem polskiej innowacyjności i kreatywności. Pistolet VIS klasyka i historia to nie tylko broń, ale także symbol narodowej dumy i niezłomności. Przenieśmy się teraz w czasie do okresu międzywojennego, kiedy to w fabryce broni w Radomiu powstawał pistolet VIS, znany również jako Radom. To właśnie tam, w sercu Polski, narodziła się legenda. To broń z duszą, z historią, która jest nierozerwalnie związana z losami Polski. Każdy egzemplarz nosi w sobie cząstkę naszej narodowej tożsamości. VIS, czyli łacińskie siła, to pistolet samopowtarzalny, który miał być odpowiedzią na potrzeby polskiej armii w obliczu narastającego zagrożenia ze strony Niemiec. Jego nazwa doskonale oddaje jego charakter. I rzeczywiście, stał się on wiernym towarzyszem polskich żołnierzy podczas kampanii wrześniowej, a później również w rękach żołnierzy Armii Krajowej. Był z nimi w najtrudniejszych momentach. Jego konstrukcja, oparta na amerykańskim pistolecie Colt M1911, cechowała się niezawodnością, prostotą obsługi i dużą siłą ognia.
To połączenie sprawiło, że był niezwykle skuteczny na polu bitwy. Pistolet VIS był ceniony zarówno przez żołnierzy, jak i przez cywilów, którzy doceniali jego walory obronne. Był to pistolet, który dawał poczucie bezpieczeństwa. Dziś, po latach od zakończenia II wojny światowej, VIS nadal budzi emocje. Jest obiektem zainteresowania kolekcjonerów i miłośników historii. To nie tylko broń, to relikt przeszłości, symbol walki o niepodległość, świadectwo odwagi i poświęcenia polskich żołnierzy. Każdy egzemplarz to kawałek naszej historii. Wyobraźcie sobie, że ten pistolet mógłby mówić. Jakie historie by nam opowiedział? Jakie tajemnice by zdradził? Ileż niesamowitych historii byśmy usłyszeli. Opowieści o bohaterstwie, o poświęceniu, o walce o wolność. Historie, które poruszają serca. Opowieści o bohaterstwie, o poświęceniu, o walce o wolność. To właśnie te historie na zawsze zapisały się w annałach historii Polski. Każda z nich to dowód na niezłomność i odwagę naszych przodków. Pistolet VIS to nie tylko broń, to część naszej narodowej tożsamości. To symbol dumy z naszej historii, z naszej walki o niepodległość. To broń, która na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Dziś, patrząc na ten pistolet, widzimy nie tylko zimny metal, ale przede wszystkim historię, która za nim stoi. Historię ludzi, którzy go tworzyli, którzy z nim walczyli, którzy oddali za niego życie. To właśnie oni sprawili, że VIS stał się legendą. Pistolet VIS to symbol, który łączy pokolenia. To symbol, który przypomina nam o tym, co najważniejsze, o wolności, o honorze, o poświęceniu dla ojczyzny. To broń, która na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Polski AK-47. Niezawodność i trwałość. Naszą podróż przez świat polskiej broni kończymy na legendzie. Broni, która zdobyła sławę na całym świecie. AK-47, a właściwie na jego polskiej wersji, znanej jako PMK. To broń, która nie tylko zmieniła oblicze wojny, ale także stała się ikoną w kulturze masowej. To broń, która przeszła do historii jako symbol niezawodności, prostoty i skuteczności. Jej konstrukcja była tak innowacyjna, że stała się wzorem dla wielu innych karabinów szturmowych. Stworzony przez Michaiła Kałasznikowa karabin szturmowy AK-47 zrewolucjonizował pole walki. Jego projekt był odpowiedzią na potrzeby żołnierzy, którzy potrzebowali broni łatwej w obsłudze i niezawodnej w każdych warunkach. Jego prosta konstrukcja, łatwość obsługi i odporność na trudne warunki sprawiły, że stał się on ulubioną bronią armii na całym świecie.
Nawet w najtrudniejszych warunkach AK-47 i jego polski odpowiednik PMK nie zawodziły. Polska, jako członek Układu Warszawskiego, również produkowała AK-47 na licencji, nadając mu nazwę PMK. Był to krok, który umocnił pozycję Polski w bloku wschodnim i zapewnił jej nowoczesne uzbrojenie. Polski wariant charakteryzował się wysoką jakością wykonania i dbałością o detale. Każdy egzemplarz był starannie sprawdzany, aby spełniał najwyższe standardy. PMK był używany przez polskie wojsko przez wiele lat, biorąc udział w licznych misjach i konfliktach zbrojnych. Jego obecność na polu bitwy była gwarancją skuteczności i niezawodności. Jego niezawodność i skuteczność zostały potwierdzone w boju, zyskując uznanie żołnierzy. Wielu z nich wspomina PMK jako broń, na której zawsze mogli polegać. Choć dziś PMK został zastąpiony przez nowocześniejsze konstrukcje, to nadal pozostaje on symbolem pewnej epoki. Symbolem zimnej wojny i podziału świata na dwa bloki. Jego historia jest nierozerwalnie związana z historią XX wieku. Wyobraźcie sobie, że ten karabin mógłby opowiedzieć swoją historię. Byłby to opowieść pełna dramatyzmu, pełna momentów chwały i trudnych chwil. Opowieść o żołnierskim życiu, o trudach szkolenia, o napięciu na polu walki. Każdy żołnierz, który trzymał PMK w rękach, ma swoją własną historię do opowiedzenia. Opowieść o odwadze, o braterstwie broni, o poświęceniu dla ojczyzny. PMK był świadkiem wielu aktów heroizmu i solidarności wśród żołnierzy. PMK to nie tylko broń, to świadectwo historii, symbol minionej epoki. Jest to również przypomnienie o technologicznych osiągnięciach tamtych czasów. To broń, która budzi respekt, ale i skłania do refleksji nad naturą konfliktów zbrojnych. Każdy egzemplarz PMK jest jak relikwia, przypominająca o przeszłości. Dziś, patrząc na PMK, widzimy nie tylko broń, ale przede wszystkim symbol siły, determinacji i woli walki. Jest to również symbol technologicznego postępu i innowacji w dziedzinie broni palnej. To symbol, który przypomina nam o tym, jak ważne są pokój i bezpieczeństwo. Współczesne konflikty zbrojne pokazują, że te wartości są nadal aktualne.
Polski AK-47, czyli PMK, to broń, która na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Jego historia jest częścią naszej tożsamości narodowej. To broń, która budzi respekt, ale i skłania do refleksji nad historią i nad przyszłością. PMK to nie tylko narzędzie walki, ale także symbol naszej przeszłości i lekcja na przyszłość. I tak dobiega końca nasza podróż przez świat polskiej broni strzeleckiej. Mam nadzieję, że udało mi się Wam pokazać, że to nie tylko kawałki żelastwa, ale przede wszystkim symbole, historie, świadectwa ludzkiej pomysłowości i determinacji. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie odkryjemy razem kolejne fascynujące zakamarki świata.